Do Gminnego Programu Rewitalizacji Urząd Miejski Wrocławia przystąpił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zakładał on rewitalizację ośmiu wrocławskich osiedli. Jednak zdaniem przedstawicieli lokalnych aktywistów przez cztery lata miasto nie zrobiło nic, by program dokończyć i uchwalić.
Ze względu na to, że zrezygnowano z, ze sporządzenia tego gminnego programu rewitalizacji, brakuje nam narzędzi do tego, żeby mierzyć to, co w mieście się dzieje, jakie są skutki, jaka jest skuteczność wpływu tych inwestycji, które są prowadzone na funkcjonowanie miasta.
Prezydent przez cztery lata nic nie zrobił. Kleczków, Nadodrze, Ołbin, Plac Grunwaldzki, Przedmieście Świdnickie, Trójkąt, Księże i Brochów. Wszędzie tam urzędnicy stwierdzili, że potrzebne są intensywne i skoordynowane działania. Mimo to programu brak, a problemy wskazane sześć lat temu nadal są aktualne, a niektóre się pogłębiają.
Odpowiem liczbami. Od początku poprzedniej kadencji, a więc od dwa tysiące dziewiętnastego roku do końca kadencji, miasto w-, z-, wy-, wykonało sto dwadzieścia dużych remontów kamienic. Przez duży remont rozumiemy taki, gdzie zawsze w tym remoncie mieścił się remont elewacji, w tym remont elewacji frontowej. Pozostałe w zależności od potrzeb. Czasami trzeba, e, zrobić izolację fundamentową piwnic, czasami remonty dachów.
Nasze miasto potrzebuje planu, potrzebuje strategii działania, potrzebuje programu. Konkretnie potrzebuje gminnego programu rewitalizacji. Rewitalizacji przez duże R.
Do końca, mm, tej dekady chcemy kompleksowo wyremontować, y, czy mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok już, chcemy kompleksowo wyremontować sto. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Odpowiem w ten sposób. Zawsze chciałoby się więcej.
Zadajmy sobie pytanie, co dalej? Potrzebne są tereny zielone, tereny rekreacyjne, miejsca spotkań i kultury. To właśnie w tych miejscach budują się relacje.
Tutaj jest około dwudziestu budynków. Ani jeden z tych budynków nie jest budynkiem komunalnym. To są wszystko budynki wspólnotowe. Co więcej, z wyjątkiem jednego we wszystkich miasto ma mniejszość.
Istotne jest to, żeby mieszkańcy wiedzieli, czego się spodziewać i gdzie spodziewać się inwestycji na podstawie obiektywnych przesłanek, a nie na podstawie tego, że ktoś jest na przykład lepiej albo gorzej dogadany z miastem.
Tutaj oczywiście trzeba zrobić porządne drogi dojazdowe, naprawić odwodnienie, powinna się pojawić mała ir-, architektura. Zasada jest taka, że zawsze przed takim dużym remontem robimy konsultacje społeczne, w których mieszkańcy mogą się wypowiedzieć, czego oni w tym podwórzu chcą.
Tak naprawdę niewiele się zmieniło, oprócz tego, że w miejscach, gdzie były dziury między budynkami, pojawiły się plomby, pojawiły się też plomby w miejscach, które były dostępnie, dostępne w, dla wszystkich.
Na pewno aktywizacja tego osiedla, tak jak i wielu innych, bo przecież wykluczony jest co piąty wrocławianin, co piąta wrocławianka, Przebiegłaby dużo lepiej, dużo szybciej, gdyby zapytać mieszkańców, czego tak naprawdę oni potrzebują.
Potrzebne są obiektywne programy. Takie programy już chwilę temu drugi uchwaliła Łódź, w zeszłym roku uchwalił taki program Gdańsk.
Żeby Wrocław był lepszym miejscem, potrzebne są zarówno remonty te miejskie i my je robimy, jak i remonty wspólnot mieszkaniowych. Oczywiście do tego jeszcze są podwórka, ponieważ one są co do zasady miejskie. W tym wnętrzu podwórzowym jest plan remontowy. Spodziewamy się około dwa tysiące roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego roku.
Wrocław zasługuje na prawdziwą rewitalizację. Rewitalizacja teraz.
Ewa Miedzwiecka, Echo dwadzieścia cztery.